Zawsze gówno zajebane. O, proszę.
O, kawka!
Prawie zginęłam. Można
Ja pierdolę, bo Marian by się załamał.
Ale...
Trzeba nawet, nawet trzeba, ale to na Discordzie.
No za pierwszym razem w, trafić w jedną dziurę było naprawdę ciężko.
Aha.
Słodziaczkowo U W, albo tak męsko ara ara, albo zrobić tak niebezpiecznie takie grrr. I wysyłam.
Co oni kurwa robią w tym G T R?
O, odpierdoli się, już czuję.
Uuu. No.
You can choose my mate, you can choose, you have free free
Dobrze.
Co ty robisz?
Ja myślisz mi to tysiąc?
Co ty robisz, kurwa, loka?
U W słodziakowe, grr Niebezpieczne, albo Ara, ara bardzo me...
No było. Ale było.
Nie było nic, ja nie słyszałam.
No robiłem U W.
Patrzyłem z kara.
Masz dziesięć sekund, jeżeli nie, to...
Kiedyś się obczai, Cat Popcorn, dziękuję za jedenasty miesiąc.
Upadek człowieka.
Zamknij mordę, Charlie. To będzie ten tysiąc, czy nie?
Och, kocham upadek. Ej, już ci wysyłam słońce, Logan, wysyłam ci.
Będzie, będzie, czy nie będzie?
Czekaj, Czekaj.
Dobrze, masz mój numer konta?
A, a nie podłączyłeś tego?
Nie.
Kurwa.
O.
Jak tego zaznaczę, no to będzie git. No to będzie git, to się do mnie nie spierdoli, ale jak dam w prawo, to jak pewnie obejrzy tego klipa, to mi każe wypierdalać do pastora i na mechaniku zapierdalać i, i do fabułek ustawionych idź. Kurwa.
No.
Content będzie na prawo? Ja pierdolę. Mm, zaznaczę dwóch. Da się dwóch zaznaczyć? Nie no dobra, Grandy, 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 Grandy szef, Grandy szef.
Jak myślisz, skąd nazwa Łazienki Królewskie?
No.
Że kiedyś tam się załatwiali królowie, nie?
Nie no kurwa. Kiedyś tam załatwiali, kurwa.
Szlachta tam strała.
Którego labubu zabierasz ze sobą na Pyrkon?
Ja pierdolę, jak można jeść na Pyrkon?
Ja Tak, już ci pokazuję.
Co to jest to kurwa to labubu? To jest jakieś anime czy co?
Dla siebie tylko?
A chuj go wie!
Gold, gold, gold. Gold, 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 gold.
O to R P, R P. Mateusz Pongowski, zobacz co odpierdoli.
Och, coś szczerze w ścianę poleci kurwa smok.
Plus W.
O.
Kurwa, nie
Ale to wiedziałem od razu, że w ścianę leci.
U niego to jest bardziej niż pewne.
Musisz tak tylko dziabnąć.
O.
No.
Mama mia, here we go again.
Na basenie, coś takiego.
Oho, Diables.
Osobą, która prowadziła ten odcinek.
Ja, ja myślę, że to jest pokazana streamerka versus youtuberka. To jest
ten odcinek.
No.
Kochani, witam was bardzo serdecznie w naszym odcinku, w którym trzech uczestników...
Co?
Będzie...
Streamerki dopiero cycami kurwa świecą na tym Twitchu.
Na odwrót, chyba coś się i ten.
Także zaczynajmy.
Ale to też lubię.
To szybciej trzeba, to od, od jedną trzecią musisz tego powiedzieć. Od razu tak, dziesięć sekund. Witajcie w nowym odcinku, mamy trzech uczestników, jesteśmy na basenie.
Mi przychodzi taka jedna rzecz, którą Maja by mogła nagrać.
O?
Ona by po prostu nagrała to w stroju kąpielowym, co nie? I ona by robiła tylko tak.
No, a to akurat ma rację. Tak, tak. I by było w chuj wiusów. No bo tu R P dali.
Jak w Meksyku, ej.
Oj chuj.
To powinien być Meksyk.
Coś kurwa.
To jest słup.
Czekaj.
O kurde.
O, jaka flaga.
To jest Meksyk, nie? To jest Meksyk. To jest Meksyk. Nie no, to jest meksykańska flaga.
To nie jest kurwa Węgier?
<laughs> O kurde.
A nie, bo to nie ma coś w środku jeszcze.
Nie patrzę na czat, nie patrzę na czat.
nie
No.
Indie?
No tak.
Jedziemy po lewej? Nie, bo to jest... To jest lewa strona, oni jadą po lewej.
No z flagi to kurwa kolorowe, no, to myślałem, że Węgry.
no nie, Szczerze tej rundy. Nie wiem, gdzie jesteśmy. Jedziemy po lewej. Mamy
Chłopie, w Tarnobrzegu też mamy palmy.
Nie wiem. No jedziemy po lewej, no w Meksyku nie jeździ się po lewej. Wow. <laughs> Wow, cieszę się. Cieszę się, że Tutaj,
Wow.
Eee, restart. Siemano, co tam?
No chuj tu chodzi.
O, fajna skarpeta.
O kurwa! Co to jest? Ja pierdolę, jaki wstyd! Co to jest, kurwa? Ja, ja zarabiam tyle pieniędzy? Dobra, przepraszam, kurwa. Nie, więcej nic nie... Dobra, nieważne. Ja pierdolę.
Jezus Maria, jaki brzydal!
Jak piękny jest!
Jak idzie Chineczce?
No.
Witam.
Edomen, dziękuję za dziewiętnasty. O kurwa, czerwony dywan. Czerwony dywan na wejście.
W pizdę.
A może się ruszać.
D.
Seven.
Niemcy.
Wal od razu Niemcy. On też wie, że Niemcy, nie ma co. Jak znajdzie miasto, trochę na środku nie ma miast, więc trochę lipa. Mógłbym sobie szukać na przykład, o, Frankfurt.
Frankfurt.
I dać Frankfurt, ale...
okej.
Frankfurt.
Ale on...
Przecież lew dało... A nie. Ej, chatki z gówna, dobra, Afryka jednak.
Gdzie ty lecisz?
Oho.
O! Ucz się grać w C S a dla stopa.
Oho.
Ale nie przez...
Ja jako mięso armatnie lecę, bo ja mam takie lagi, że i tak...
Ty, a mięso armatnie na B idą.
O. Witam. Cześć, Kondir.
No, to tu jest kurwa dużo nauki.
No.
Serię.
Oho.
O kurwa, mam kawę wszędzie, ja pierdolę. Ja dupie. Kawa w fotelu. Kawa.
Jak muszę kawę wylać, peka nigdy mi się nie zdarzyło.
Ja pierdolę.
To to trzydzieści dwie godziny o chuj tu chodzi.
Z Kasprem to w ogóle dotykający się co chwilę po twarzy im, no cześć. I'm done. Nie.
I'm done i chuj.
Nie umiem grać w C S a i nie grałam nigdy nawet, ale może się nauczę niedługo, bo, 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 bo mnie namawiają. Co to za historia z samolociarzem?
Mhm.
No, pewien samolociarz ostatnio dostał ode mnie kosza. Nieważne. Nie wiem, o czym mówisz.
Samolociarz?
Ale małpa to też był niezły.
Jakbyśmy... Ej, uważaj, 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 uważaj.
Kurwa, c- czemu oni jadą?
Co oni, co oni kurwa odpierdalają?
Tak, wawa, wawa.
Rowerem zapierdalają.
Co tu się odpierdala?
Eee,
O, jak tam billboard z tyłu.
Eee,
Kalcedonia?
Mogę być tym, kim chcę. Mogę nawet sobie śmierdzić lekko.
Ej, dobra, to możesz być kim chcesz i wybrałeś być kurwa bronią biologiczną na dwóch nogach, no ty jesteś jakiś chory.
Dobra.
No dali. Tu nie będę, nie wiem, o co chodzi na razie.
Nie trafi.
No. Wow! Wall poszło.
Ale zajebała, dwieście pięćdziesiąt trzy.
Dobra, drugi raz jeszcze, druga
Mówię, że jakbym je wpierdoliła, to bym się przewróciła trzy razy w lufcie.
Czy weź telefon pod brzuch? Nie.
O. Nie.
No.
Pojedziesz może do niego na bootcamp? Yy, no, proponował mi, żebym przyjechała. I też właśnie go wtedy zrizowałam. Powiedziałam, że tak, że przyjadę do niego na bootcamp i zamkniemy się w erce Mordekaisera. I on powiedział, że mi zrobi W Urgota.
Ja pierdolę, nie.
I powiedział też, że mi zrobi E Urgota, a potem W Urgota.
Nie wiem, o co chodzi,
A ja powiedziałem, że
kurwa, jakiś burgot, chuj wie co.
Jan Grzechu, dziękuję za siódem. Za
Tylko nie się domyślać, o co chodzi.
Ergenami. I tak gadaliśmy, taka gadka była. Taka mhm. gadka między nami. Aha, po polsku?
Cześć Bartys.
No, seks.
To fajna gadka w dwa K dwadzieścia pięć.
Mówiąc. Oto ja. Chodzi o seks.
Aha.
Auto prawo, auto
Czyli chodzi o seks. Okej.
Jasno.
O!
Kurwa,
O! Kurwa, proszę! Uwaga!
Jakie uniki.
Koszulek, no koszulek sprzedaliśmy, koszulek sprzedaliśmy za, yy, w sensie łączna kwota, która poszła w sklepie Send More Send, to jest pięćdziesiąt tysięcy, z czego połowa idzie do mnie. No to kurwa, to jest dobra, dobre, to jest dobre. To jest...
Cześć Puczani.
To jest dobre, nie? Uważam. Uważam, że jest to duży sukces. Nie wiem,
szesnastego P D F z Lublina.
Sportu. Jeśli mam być cztery. Więc jestem całkiem, całkiem dumny.
Barcelona ma drużynę w Lola?
Prezydent, przepraszam.
A chuj go wie.
Gucie nie ma Sigma. No to dobra, jak dobra. No dobra, to i dobra, no to stream na Gucia. Wracam za trzy godziny.
Aha.
No mega content.
No spoko, spoko.
No dobra, to dzięki.
Mnie rozproszyć tylko po to, żebym, żebym jeszcze dłużej to oglądała.
Co ona to robiła? A.
Dziękuję bardzo, Bocikec, za subika z Prima. Ale ty możesz sobie leżeć. A potem będziecie mówić, że
Nie drzyj się!
Nie drzyj się.
Świecę będzie robić! O.
David Tybiński zadymiarz.
No, David Tybiński zadymiarz.
Poczta Polska.
Znalazłem! Znalazłem, kurwa! Kurwa! Nie! Ja pierdolę! Ja! Wow! Wow! O kurwa!
<laughs> Ja pierdolę, powiem ci tak, kurwa!
Eee.
Wszedłem na szoty, a mam te pięć tułem, no i chuj.
No i ja się cieszę.
Świetnie.
Ja myślałem, że chłop jakiegoś majora wygrał, albo kurwa coś innego, a tu...
tak,
Kurwa, jebany fotel.
W niedzielę, no. No podwieczorek.
Nie, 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 nie.
Każdy inną kolację
Odkładam te, te karty.
Kurwa.
Ale dywan niesiesz na te biurko.
Co?
Ale dywan na te
Nie, Tiero. Bochu, dziękuję za drugi miesiąc. Pierwsze przedłużenie, witam.
Ale tak to jest największe.
Dywan.
Na ścianę to powieś.
Ścianę dywan.
Ej, ale to nie jest głupie akurat. To co jutro W L K na siedem siedem? Chyba postaram się zdać tą W L K.
Ej, w tym szocie chodzi tylko o cycki.
Ja się boję, bo ja
Właśnie sobie zdałem sprawę z tego.
Tak, no kurwa.
No ta.
Ten shot naprawdę trwa minutę i chodzi w nim tylko o cycki.
I ktoś siedzi i robi shota Minutę od cycek.
zrobi, że potem walić konia.
Ja tylko gram.
O cyckach.
Chyba.
Aha.
Dobra, patrzę na mojego aima. O kurde.
No zajebiste.
Świetny.
Zostaw.
Jaki movement dojebany.
Ty, ja jestem dobra w Fortnite. akurat.
Świetnie, świetnie, jakbym nie widział, to bym nie uwierzył, że to kobieta gra.
Pamiętajcie, A dostaję za to hajs? Ja dostaję za to hajs? Babcia, a wiesz, że możesz trzymać przycisk bez znaczenia szybko. Chwila, co? Czy ja mogłam trzymać po prostu przycisk i to i tak by się uderzało?
Nie no, nie kumała tego, ja pierdolę.
Świetnie.
O, to to jest kurwa.
Człowiek się uczy całe życie.
Mastermind.
No dobra, tego...
Do garów?
Ale frajer mi kurwa mać!
Przecież jestem kurwa w kuchni, o chuj ci chodzi. Debilu.
No. To przynajmniej się dobrze usadowiła, chociaż tyle z tego wszystkiego.
A kurwa mać!
Wylał.
Oj, wylał, wylał.
Oblałem się! Ja pierdolę.
Co on odjebał z kamerą teraz?
Cały
Bo nie wyłączył, bo w samych majtach był.
Z fantą.
<laughs> Po chuj fantę do szklanki nalewać, to z gwinta trzeba pić.
Ja Kurwa.
A jak to kurwa tak.
No.
A.
Szkoda brudzić szklanek, bo to trzeba myć potem.
Bez kitu.
To jest moja papuszka.
O, papuga, kurwa kawki.
Marian by chciał być tą papugą chyba.
Kurwa, Nimuence to bym dała sobie usiąść na twarz, proszę cię.
Bo już poczuł dotyk tych rąk.
Przestać jeść fast foody. Chcę schudnąć, widzowie, wiecie? Jestem teraz na masie. Wiecie, jak mi Daisy powiedziała, że wyglądam grubo, to mi teraz przykro i teraz nie będę nic jadła.
O co chodzi w tym szocie?
Jest tak, zderzenie z rzeczywistością jest, tak.
Nie wiem.
Jeszcze jakimś tam planem było założenie szkoły językowej.
O chuj tu chodzi, że taki TikTok jest w tle.
jest tak, taka branża, której już jest bardzo dużo i, i nie wiem, nie wiem, no może zostanę nauczycielką, najwyżej się zajebie.
Co to kurwa się dzieje? No Denisowi odjebało.
Patrzcie, jaki kurwa ten!
Joko kurwa łapa! Przecież ja bym was kurwa jednym hitem bym was kurwa zgasił. Bociany.
Jajeczko, dziękuję za piętnasty miesiąc subskrypcji.
O kurwa, jaki kot! Ty, no nie, no kurwa, no zobacz to, gościu.
To ja penis.
Jest kot w chuj.
O! Błagam, żeby było narzekanie. Błagam, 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 błagam.
Smacznego, a przepraszam cię bardzo. Co ty się tak na mnie dziwnie spojrzałeś, jak przechodziłeś tędy?
Chciałem ci pomóc, a ci było dupa widać.
A, no to było mi powiedzieć, że tego. Dasz radę mi coś pomóc, a ewentualnie kupić coś do jedzenia?
Nie mam pieniędzy.
Czy tak nie
Jak nie zjem, to może ci dam.
Okej. A co to jest, że tak spytam?
Dobra.
Co?
Co on najebany jest, czy co?
Dobra, wypierdalaj, bo ja jem.
A, okay.
<laughs> Ja pierdolę.
Wypierdalaj, bo ja jem.
O.
Herbaty. No. Ja przywiozłem swoje herbaty z domu.
Taka gadka.
Dasz mi zjeść w spokoju.
To są moje herbaty. Tu są moje herbaty.
Ja to herbat nie lubię pić, kurwa.
O chuj chodzi z tymi herbatami. Nie no, ja se lubię herbatkę wypić, ale...
Herbaty.
A po co mu tyle herbat?
Zbiera.
Ja przywiozłem tyle herbat.
No ja bym chciała, żeby mnie nauczył.
Aha.
Chyba ustąpię.
Bardzo bym chciała.
Elo, ciotka Marzenka.
No ale jestem jeszcze, muszę się takich podstaw nauczyć, żeby...
O, to tu jest dużo do nauki.
Pierdalam im, grzybulce im opierdalam.
Dobra, no jadę.
Ten nie chce, ten też nie chce.
Ale to żeby szybko poszło, to by trzeba kutasem uczyć.
Nie, nie, proszę cię, proszę cię, nie, poddam się, poddam się, kurwa, klipa! Kurwa mać! Nie, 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 nie do mnie, nie do mnie! Klipa! Spierdalamy! Jedź, pies tam biegnie, pies po drodze biegnie po lewej, patrz!
Tu, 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 ru, tarararara.
Co tu się kurwa dzieje? Pies nawet uciekł!
I to już koniec, kurwa, to afery.
Patrz, ile ich biegnie!
Tu, tu, ru, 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 ru.
Co się dzieje? Co tu kurwa?